Temat, który interesował media w ostatnim czasie. Zauważyłem mnóstwo pytań również, które się pojawiły. Byłem osobiście proszony przez różne osoby o sprawdzenie, czy informacje, które się pojawiają chociażby na Facebooku, są prawdziwe. I takie też czynności kontrolne podjęliśmy. Nie jesteśmy organem prowadzącym. Schronisko jest prowadzone przez firmę Wetzo Service. Mam nadzieję, że tutaj nie przekręciłem, przez pana Zenona Jażdżewskiego. Jest ze mną również pani dyrektor, która nadzoruje pracę różnych podmiotów, które w dziedzinie między innymi związanej ze zwierzętami komunikują się z Urzędem Miasta. Może zacznę od tego, że niezależnie od dzisiaj tej sytuacji, bo tak naprawdę poprosiłem pana doktora o to, żeby tutaj się pojawił i odpowiedział na Państwa pytania, bo to najprostsza formuła, żeby się dowiedzieć, jak jest. Mam swoje prywatne obserwacje. Kiedy kilka lat temu sam brałem psy ze schroniska, moja żona wymyśliła wtedy akcję, która dzisiaj ładnie się rozwija, Przygarnij Burka. Nie wiem, czy mamy podobne odczucia, że bardzo w końcu wszystkie środowiska się w to włączyły, ale początek był bardzo trudny. Początek był bardzo trudny i powiem, że przy tej całej wielkiej miłości do zwierząt wielu osób, strasznie małe, niewielkie środowisko i chyba bardzo mocno skonfliktowane. Tak przynajmniej miałem takie odczucie te kilka lat temu. Wtedy jeszcze nie byłem prezydentem miasta, byłem senatorem. Bo usłyszałem, że jak będziemy robić coś z tymi, to ci nie przyjdą. Jak w tym czasie będą inni, to my nie będziemy. I takich warunków współpracy i być może konfliktów nawet interesów czasami, bo też gdzieś w tle być może są pieniądze. Było tak dużo, zresztą to pamiętam jako jeden z elementów stałych chyba poprzednich rad miasta, bo przychodziłem na nie od Pewnego czasu, jeszcze nie pracując w urzędzie, przyglądając się temu i właśnie dziwiła mnie właściwie stała obecność tego tematu podczas posiedzeń Rady Miasta, że te konflikty co rusz wybuchają. Więc być może gdzieś oprócz tych wszystkich spraw, które mają obecnie miejsce, jest jakaś historia, która się na to wszystko nakłada.
Dzień dobry, jestem lekarzem weterynarii, moje nazwisko Zenon Jażdżewski, właściciel firmy Vet Zoo Service, która zarządza schroniskiem na Leszkowie. Bezdomnością zajmuję się od 1997 roku. Prowadzę firmę, która prowadzi kilka schronisk i które nigdy nie było zastrzeżeń, jak długo, a już w przyszłym roku będzie lat 20, od 97 roku. Nie zdarzyło się, żeby były jakieś zastrzeżenia. Kontrolowani jesteśmy i przez weterynarię. Zarzuty, że to moi koledzy, są bezpodstawne. Niedawno po tym wszystkim miałem kontrolę, był powiatowy lekarz weterynarii, był zastępca powiatowego lekarza weterynarii, był inspektor Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami z Poznania i były dwie osoby towarzyszące. Przeszli przez 3 godziny, sprawdzali schronisko z jedyną uwagą, czy dwie uwagi były. Jedna uwaga, że faktycznie świeżo przyjmowane zwierzęta nie na bieżąco mają dokumentację, ale zwierzęta są. I drugie, że jeżeli byłyby szczury, to tych pułapek na szczury jest za mało. Pozostałe wszystkie inne, a taki spiwet ma ze 100 punktów, wszystko prawidłowo, prawidłowo, prawidłowo. Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, dwóch lekarzy weterynarii. W związku z tym uważam, że schronisko jest prowadzone w miarę, bo zawsze można mieć jakieś uwagi. Na podstawie tych dokumentów jest prowadzone wzorowo i schronisko od tylu lat, a ja w Pile jestem od 2002 roku, nie zdarzyło się po roku, przez pierwszy rok z powiatowym lekarzem ustaliliśmy zasady i Gładyszewo, a teraz Leszków spełnia warunki, które określa minister rolnictwa.
Jak pan się odniesie do tych zarzutów, które pojawiają się, my słyszeliśmy je tu przed chwilą, pojawiają się gdzieś tam na Facebooku, że psy są zagłodzone, zapchlone, źle traktowane po prostu.
Zgłosiłem sprawę na policję i na policję te zarzuty są bezpodstawne, w związku z tym policja ma to przekazać do sądu i z powództwa cywilnego wystąpię o zniesławienie. To jest to, co zrobiłem na dzisiaj. Nie zgadzam się z tym w ogóle, bo nie zgadzam się. To znaczy procedury mamy takie, jakie mamy. Uważam, że na to wszystko są dokumenty, bo trudno, jeżeli psa się nie odpchli, to co, lek się sprzeda?
Każde odpchlenie, każde odrobaczenie jest wpisywane w książkę leczenia. No jeżeli przez schronisko przychodzi 1000 psów, schronisk jest 6, jest 6 powiatowych lekarzy weterynarii, ja zostawię tu wizytówki, czyli trudno, żeby mieć układ z 6 lekarzami weterynarii w różnych miejscach, gdzie w każdym przypadku jest pokontrolne, kiedy też są nagonki, że jest to prowadzone prawidłowo. Teraz są procedury, które obowiązują pracowników. Chcę powiedzieć na marginesie, że swego czasu było i 2, 3 lekarzy weterynarii. Trudno lekarza weterynarii mieć na miejscu, bo każdy z lekarzy chce mieć swoją praktykę. Nie stać mnie na zatrudnianie doktora Klimka czy doktora Matuszewskiego u siebie, bo każdy sobie to są tego. Chcę powiedzieć o kosztach jeszcze może tak. Utrzymanie schroniska, też koszty mam, to jest 1 200 000 zł rocznie. Z tego Piła płaci połowę. Nie dałoby się utrzymać schroniska, żeby tylko Piła była. I to też mam wyliczone, w związku z tym muszę. Poza tym problem polega na tym, że w Polsce jest 150 schronisk, kiedy w Niemczech ich 600 jest. W Niemczech jest 2 razy większy kraj, czyli w Polsce powinno być 300. Czyli zapotrzebowanie i nacisk, mamy bardzo dobre prawo o ochronie zwierząt, a nie bardzo do tego mamy dostosowane, czyli gminy już muszą, w związku z tym proszą o pomoc.
A to wracając do tych zarzutów, w takim razie, jeśli pan je odpiera, to proszę powiedzieć nam, jak pan to traktuje?
Tak?
Czym dla pana jest ta, <coughs> przepraszam, ta cała akcja z tymi zarzutami?
Co, to jest celowa nagonka?
Dlaczego ktoś to robi? Pana zdaniem.
Myślę, że zaczęło się od zwolnienia jednego z pracowników i zmian w zespole, gdzie kierownik jakoby się nie sprawdził, z wielkim żalem pracował jakiś czas i potem zaczęły się problemy. To jest raz. Druga sprawa, chcę powiedzieć, że jeżeli miałbym coś do ukrycia, to nikt by mnie nie zmusił, żeby wolontariusze byli w schronisku. Jestem firmą komercyjną. Ja sprawdzałem, to byłem wczoraj u prawnika, bo któryś z panów powiedział, że nieprawda. Firma komercyjna nie ma prawa mieć wolontariuszy na swoim terenie. Czyli z dnia na dzień mogę powiedzieć. Co ciekawego, powiem, te panie nie są wolontariuszkami. Te panie przychodzą prywatnie, może przepraszam panią, sprawdziłem, żadna z pań nie podpisała umowy wolontariackiej.
Bo takiej umowy nie dostaliśmy.
Nie, nie, są wolontariusze i jest umowa, ale to nie o to chodzi. Nie mam co do ukrycia.
Ale czy to może być, czy dobrze rozumiem, że to może być zemsta zwolnionego pracownika?
Początek. Albo też, to znaczy, wszędzie zdarzają się nieprawidłowości. Nie bałem się tego, w związku z tym zgodziłem się na bycie ludzi z zewnątrz na terenie firmy. Zgodziłem się. Jakbym miał wątpliwości, że jest głód, że są bite, to bym nie wpuścił i nikt nie jest w stanie tego zrobić. Zatrzymać tego. Ja powiedziałem, dobra, uważam, że między innymi spotkanie w niedzielę. Ja jestem otwarty na to wszystko. Słyszę takie zarzuty, z nimi się nie zgadzam, ale mówię, rozmawiajmy.
Rozmawiajmy w sensie, że zaprosiłem w niedzielę spotkanie, było tych wszystkich, co mają wątpliwości. Mówię, usiądźmy, porozmawiajmy, zaproponujcie coś. Czekam na propozycje. Nie mam ich do dzisiaj, dzisiaj jest wtorek. Propozycję, żebym się odniósł. Zmieńmy to, zmieńmy co. Wiele rzeczy nie zmienię, bo to się nie da. Bo jeżeli ktoś życzy sobie, żeby tam było 24 godziny dyżurów, to nie mam takiej możliwości, a mam doświadczenie z 20 lat i 6 schronisk, że takiej potrzeby nie ma. W schronisku, kiedy jest tyle zwierząt, nie jesteśmy w stanie, inaczej powiem, każde zwierzę, i na to jest dokumentacja, jest przy wejściu odrobaczane, odpchlane i przepis nie pozwala niczego więcej, chyba że wymaga to ratowania życia, przez 2 tygodnie w celu wykluczenia wścieklizny nie robić nic, żeby obraz był czytelny. Czyli odpchlony, odrobaczony i na izolatkę. Po 2 tygodniach, po 15 dniach wyklucza się wściekliznę. I wtedy zajmujemy się psami. Psami szczepienia, sterylizacja, kastracja, pies z izolatki trafia na... No właśnie, chciałem powiedzieć, jak wygląda jeszcze schronisko w Pile i też duży błąd, że wpuszczono wolontariuszy, pseudowolontariuszy na część zamkniętą. Mamy część izolatki, kwarantanny, kwarantanny specjalnej, gdzie zwierzęta są specjalnej troski i część adopcyjną. I w moim przekonaniu wolontariusze powinny być na części adopcyjnej, gdzie staramy się psy wyprowadzić do adopcji. Panie znalazły się w części kwarantanny specjalnej. Chory, podejrzany, wrócił z jakimiś zmianami, wrócił z części adopcyjnej na kwaterę specjalną. Czyli kwatera specjalna nie jest do adopcji. Panie tam urzędują. Dlaczego? Pierwsze informacje na temat złego działania schroniska spowodowały, że poprosiłem zoopsychologa, nie musiałem, żeby przyszedł, zapłaciłem za szkolenie ludzi, którzy będą przychodzili i zapłaciłem pani, żeby na części kwarantanny specjalnej pomogła mi doprowadzić te psy do formy, żeby mogły trafić na część adopcyjną. Pani popracowała trochę i powiedziała, że się nie da.
To jest pies, który został przeze mnie wczoraj adoptowany z części tej nieadopcyjnej kwatery specjalnej, więc jest to pies specjalnej troski. Sierść skołtuniona i sklejona od pcheł, po psie biegały pchły, po prostu biegały. To jest pies rasy Bernardyn, który powinien ważyć Średnia waga dla tego psa zaczyna się od 50 kg. Tak wygląda pies, można go objąć. Waga w schronisku 18 lipca, ważyliśmy wspólnie z panem doktorem Jażdżewskim, 29,5 kg. Pies z kwatery właśnie specjalnej, gdzie są zgłaszane problemy. Pies, który ma...
Ale żebyśmy zrozumieli, bo rozumiem, że to są te kwatery, gdzie są te psy w tych ciężkich przypadkach nieadopcyjne, tak?
Nie, psy specjalnej troski nie było...
I to może tłumaczyć, bo ja chcę mieć jasność sytuacji, to może tłumaczyć stan tego psa na przykład, tak?
Nie było kartki pies leczony.
Czy niekoniecznie?
Nie, nie było kartki pies leczony. Więc nic nie tłumaczy stanu tego psa.
Nie, no niech pani prawdę mówi, ja mam dokument. Pies, który nie ma możliwości leczenia, w związku z tym pies trafił na kwaterę specjalną, żywiony jest i tak długo nikt go nie usypia, chociaż byłaby podstawa. I to też musiałaby pani, z tym, że pani zaczyna w ten sposób, przyprowadza pani psa i do mnie mówi w ten sposób: panie, zbadaj go pan. Nie wiem.
Nie, ja tego panu nie powiedziałam.
Tak, niech pani zobaczy.
Ja poprosiłam pana o opinię i odniesienie się do tego, co pan widzi.
Nie prosiła pani.
Przedstawiam dalszy materiał graficzny. Tak, odniosę się jeszcze raz do tego zapchlenia, wygłodzenia, wyniszczenia organizmu psa, który wedle weterynarz ma tak zniszczone organy wewnętrzne, że jeszcze miesiąc, powiedziała góra dwa, i pies po prostu padłby z wyniszczenia. Nie udzielono i nie udzielano temu psu żadnej pomocy. Taka jest stała konsystencja kup większości psów na kojcach, również psów starych, geriatrycznych. Wychudzenie tego psa postępowało na przestrzeni paru tygodni, więc jeżeli jest pies w kwaterze specjalnej i specjalnej troski, mam do pana pytanie, czy na przestrzeni paru tygodni nikt z pracowników ani z kierownik, która sprawuje nadzór, naprawdę przez parę tygodni nie był w stanie zauważyć postępującego wyniszczenia organizmu tego psa.
Obowiązkiem pracownika, pielęgniarza jest zgłosić. Obowiązkiem kierownika jest zapisać i przekazać do leczenia. I to są procedury, które powinny lub według mnie są przestrzegane.
Nazywam się Sylwia Dulkiewicz, jestem wolontariuszem schroniska Piła Leszków. Psy są karmione bardzo złej jakości karmą, która prowadzi do wyniszczenia organizmu, absolutnego wyniszczenia organizmu. Mogę to potwierdzić na przykładzie Benego. Psy nie są leczone, psy mają na skórze liczne pasożyty, zmiany grzybiczne, świerzbowe, również w uszach. Nie jest zapewniony im minimalny dobrostan, tak się mogę do tego odnieść. Opieki weterynaryjnej nie ma na stałe, są podpisane owszem umowy.
Natomiast technicy weterynaryjni pracujący w schronisku, trudno nawet ich nazwać opiekunami, bo opiekun robi tylko coś więcej niż na sucho dogląda psów czy stwierdza niektóre fakty. Nie uważam, żeby to było schronisko ani dobre, ani wzorcowe. Jest bardzo dużo do poprawy, łącznie z postawą obecnych pracowników i również właściciela, ale mogę powiedzieć, że przykład przecież idzie z góry. My jako wolontariusze, podkreślę, nie chcemy żadnych słownych przepychanek. Nam leży na sercu bardzo dobro tych zwierząt, dobro psów, kociaków, tak aby faktycznie miały zapewnione i właściwe leczenie, i opiekę weterynaryjną taka, jaka jest należna, żeby spełniać chociaż minimalne wymogi dobrostanu zwierząt.
Uważam, że pierwszym, najważniejszym problemem dla schroniska w Pile jest przepełnienie. W tak malutkim schronisku przebywa 500 parę psów. W każdym kojcu, który ma 8 metrów kwadratowych, przebywają 4 psy. Czasami bardzo duże. Metr czy 2 metry kwadratowe dla takiego pieska, gdzie on tam jest całą dobę. To jest zdecydowanie za mało. To wyzwala agresję. Te słabsze psychicznie psy nie są dopuszczane do miski, stąd są te wychudzenia. Pierwsze właśnie uważam, że najważniejszym problemem to jest przepełnienie schroniska. Drugie to jest karma. Pan właściciel na zebraniu w niedzielę powiedział, że ma najlepszą karmę na świecie. Poprosiłem o nazwę, sprawdziłem na stronie internetowej tej najlepszej karmy na świecie jest tylko 4% mięsa. Więc ja się pytam, co tam jest w tej karmie i dlaczego jesteśmy zadowoleni z takiej jakości żywienia zwierząt. Po kupach, które są w tych betonowych kojcach, betonowych. Prosiliśmy, żeby były podesty drewniane, bo psy tak długo, jak przebywają na betonie, zapadają na choroby reumatyczne. Jeżeli jest tam pies rok, a są psy, które są nawet kilka lat, no to przebywanie cały rok na betonowym podłożu dla nikogo nie jest dobre. Nie ma takiego zwierzęcia, które by z tego powodu nie cierpiało. No to pan właściciel się upiera, że to jest niemożliwe, bo to są koszta, bo to jest problem z oczyszczaniem tego i tak dalej. To my żeśmy się w niedzielę zobowiązali, że my to sfinansujemy. My zbierzemy pieniądze, zbudujemy takie płyty, które będzie łatwo oczyszczać i wtedy pieski sobie będą leżały na tych drewnianych.
Jako wolontariusze.
Tak, tak.
Co jeszcze pan myśli na temat drogi, którą idzie właściciel schroniska, a mianowicie chodzi o straszenie pozwem do sądu o zniesławienie?
No to jest dalece nieuprzejme. Jeżeli my w dobrej woli spotykamy się w niedzielę o godzinie 12:30 i deklarujemy swoją pomoc i nas się straszy sądem, to ja nie wiem naprawdę, czy ten pan, przepraszam, może drugi raz się narażę, jest odpowiednią osobą do prowadzenia tego schroniska. Bo ja na miejscu Urzędu Miasta bym się dwa razy zastanowił.
No, Urząd Miasta nie widzi żadnych zastrzeżeń, nie widzi żadnych problemów.
Nie wiem, może to zależy od wrażliwości. Może jedni widzą, drudzy nie widzą. Ale życzenie prezydenta zostanie spełnione. Będziemy zbierali dokumenty i dowody. Jeżeli nie możemy rozmawiać i nasze słowo, czy słowo innych wolontariuszy jest nic nie warte, to dobrze, będziemy zbierać twarde dokumenty, zdjęcia, opinie osób, które tam przychodzą i może wtedy urzędnicy zechcą wziąć to pod uwagę.